Zaraz będzie pierwsza katastrofa. Dobra. Patrzcie, co się tam działo. Widzieliście, co się tam działo? O, teraz szkoła wysokości będzie, następna mapa. O, tutaj mamy szkołę wysokości. No i ktoś mnie zepchnął teraz właśnie, bo... Bo może mnie nie lubi, ale no mnie zepchnął. Dziwne. Czekajcie. Bo tam oni latają, a zaraz będzie jakaś katastrofa, więc... Coś ich zaatakuje. Może to być powódź lub tsunami. Dużo, dużo tych złych rzeczy tam może się stać. Teraz jest mgła, więc y, dokładnie nic nie widać. Mało widzimy tą szkołę, a teraz w ogóle nie widzimy. Burza piaskowa. O, właśnie mamy burzę piaskową i burza piaskowa no też jest niebezpieczna. Wszystko, co tu jest, jest niebezpieczne. O, jest jakiś chłop. Czy on nie? Coś on ma? A, teraz będziemy głosować też. Mamy, tak, mamy taką maszynę, od której możemy głosować. Co byście wybrali? Słoneczne rancho, czyli taką farmę, czy może szkoła wysokości? Co wybieracie? Ja tą farmę. Więc naciskamy. Wy też możecie w komentarzach wybrać, co byście woleli. To ja sobie wybieram y, farmę. No i nacisnąłem i teraz mamy ją. Obejrzyj. O, tu mam coś do obejrzenia, ale poddam. Wchodzimy sobie. O. Po co tu możemy nawet kupić sobie jabłko, jak my mamy jabłko. Wszystko darmowe, no. Jabłko. Zjemy sobie. Nie mogę, ale to cheeseburgera zjem sobie. Z maka. Prosto z maka. Prosto burger z maka. Kto chce z, z maka?
Co? Jak szkoła, jak szkoła wysokości miała być ta farma? A no dobrze. Chodźmy do szkoły wysokości. Coś nas podobno zaatakuje. Tylko nie wiadomo co. Co nas może tu zaatakować? Czy, czy tsunami, powódź lub coś innego? Co? Zgadnijcie. Zgadnijcie w komentarzach. Co może nas teraz zaatakować? Macie trzy sekundy. trzy, dwa, jeden. Uwaga, teraz sprawdzimy. Jeszcze możecie zgadywać. Uwaga. Dobrze, już. Czas stop. Ciekawe jak napisaliście. Jestem ciekaw mega. Uwaga, co tam będzie? Jeszcze nic nie ma. Myślałem, że tam coś będzie, jakieś tsunami czy coś napływać, ale nie widać. Jeszcze może być powódź. O nie. Coś się albo zepsuło, albo ktoś mnie z gry wyrzucił. Tak być nie może. To już nie będę w to grał, to teraz coś innego niech wybierzmy sobie. Co byście wybrali z tej gry, z tych gierek? Może nie jakąś znacie, może kilka gierek znacie? Wiem, że może, że może znacie jedną z nich, albo i więcej. I też możecie wybrać w komentarzach, co byście chcieli tutaj, żebym zagrał. Też możecie y, nie dołączyć do znajomych, ja was przyjmę. Proszę, jak chcecie. A ja tu szukam czegoś fajnego. Hmm. To następna gra to będzie yy, Skibidi. Yy, Okej. Okay. Dobrze, może być Skibidi. Może ktoś z was zna Skibidi Toilet, ale te głowy w toalecie, ale które walczą z kameramenami, ale też możecie do mnie też pójść zobaczyć na... Ja mam swój serwer, już zapłaciłem. Czemu ja się nie mogę ruszać? Czekajcie, jak ja się nie mogę ruszać, to mam taki jeden sposób. Muszę nacisnąć tak, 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 ale... Ale nie, ale nie chcę wyjść, więc tak. O, dobrze. Y, nie, to nie działa. No widzicie, więc coś innego musi być, niestety. Albo, albo lepiej nie. Albo lepiej nie, niestety musi być coś innego, bo tu, bo te gry niektóre są zepsute i więc yy, dobrze. Robimy catnapa? Kto by chciał catnapa, też napiszcie w komentarzu, jakbyście chcieli pod tym odcinkiem albo pod innym catnapa i I jeszcze będziemy, jeszcze możemy coś jeszcze, jakąś grę. Wojna? Wojna, gdzie mamy miecze? Nie, nie chcę. Jak tu mamy jakiegoś policjanta nasiłowanego? Nie, nie chcę. Yy, jakaś impreza domowa? Nie. Buduj. Tu trzeba chyba w tej grze budować albo zginiemy, ale też nie chcę. Zaplecze. Backroomsy, nie. Katap, nie. To już było zepsute. Szczęśliwy blok, nie. Jazda na rowerach, nie. Ta ściana już mieliśmy odcinek. A to? Burgery? Nie wiem. Czekajcie. O, to. Ja, by, ja to polecam. Ale tą grę polecam. Ona jest trochę creepy, ale ją polecam. O, i tutaj właśnie. O, te drzwi już się otworzyły. Zaczyna się tutaj. To wchodzimy. Chodźcie. Chodźcie. Mamy tu taki dom, nie? I zaraz tu będą potwory jakieś. Uwaga. Dobrze, teraz to będzie... Yy, o nie. Tylko nie, on rzuca siekierami na nas. Trzeba na niego, trzeba najbardziej... O nie! Już, już tam idzie, widzicie? Tam idzie już. Trzeba się mocno uszykować. Szybko, jak on tu wejdzie, szybko. Skakuje, skakujemy czy nie? Kto? Nie, szybko zbliża się! Szybko! A, do zamku uciekać! Ratuj się kto może, a nie! Dobrze, po schodach idziemy. O, hej. Szybko, to chodźcie tędy. Dobrze, ja już to nie chcę grać, może w Brookhaven zagrajmy. Brookhaven. Albo nie, Brookhaven też się boję. Bo w Brookhaven jest taka cała prawda o Brookhaven. Tam jest taki, taki, taki duszek, taki potwór. Ja też się go mega boję. On jest na Brookhaven, to jest sekret. On może się we waszym domu pojawić, ale tylko na Brookhaven. Ej, czekaj, mamy tu jakiś miecz? Nie wiemy, od kogo ten miecz. Hmm, może ktoś nam dał, żeby ułatwić.
Ym. Chodźmy, o, mamy złoto. Kto by chciał złoto? Powie, napiszcie w komentarzu, kto by chciał złoto z tej skrzyni. Nie, goni mnie! Ała! No mówiłem, że rzucę się killami. Właśnie mi wbił. Ała, jak to mocno, o nie! O nie! Ała, jak to mocno boli. A, krzyknę, krzyknę. Tylko okrzyknij. O, krzyknąłem pomocy. Kto mnie uratuje? Ciekawe. O, ona chyba mnie chce uratować, tak. O, o, uratowała mnie. Dobrze. Nie, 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 tylko nie on, tylko nie on, tylko nie on, tylko nie on, tylko nie on. A nie. O nie, ja jego nie, ja ich nie. Ich, kto to, to jest jakiś nowy? Tak, to nowy. To jest nowy. Nie, no nie no. Oj, no nie no. Tylko nie oni, no. Proszę, no. Exit! Exit! Mamy wyjście, exit! Szybko uciekamy! Exit zostało wyłączone! Exit! Exit! Szybko! I chodźcie do wyjścia! Wyjście! Wyjście! Biegniemy! Szybko! Wyjście! Wyjście! U, wyszedłem! Zdążyłem uciec. Uciekłem. Jej, uciekłem. Wróć, powrót do lobby. Jeszcze jedna rundka i koniec odcinka. Oni mają y, czterdzieści sekund, aby to przeżyć. A my możemy sobie oglądać. Ciekawe, bo, bo teraz był jeszcze jeden nowy, więc musimy... Nowa mapka, więc zobaczmy. O, jest właśnie nowy. Wiedziałem. Co? Dwóch nowych. Ona jest nowa i, i, i on jest nowy. A ja najbardziej lubię tego z wiadrem na głowie. On jest najlepszy dla mnie. Jest mocny. Ale ten to... O. Co to jest? Spalone? Fu, fu. Przyszedłem już trzy razy Rainbow Friends chapter drugi, chapter drugi, ale jestem dobrym graczem w Robloxa i... O, wyniki. O, ba- o, bardzo dużo. Uwaga. Ja chcę to, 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 ja chcę to.
O, inni chcą. Dobrze. Nie wiadomo, co teraz będzie. Uwaga, tepa mnie. Co to? O, wow, też to lubię. Uwaga, kto teraz będzie atakował? O nie, nowy. Nowy. Ona jest stara, on jest nowy. Krzyk. Krzyknę! Szybko! Nie! Słyszycie mój krzyk? Ale to jest robloxowy. Ja tak naprawdę nie krzyczę. Dziwny krzyk. Szybko, kluczyk. Ciekawe, czy tam proszę, żeby nie wyszedł potwór. Albo nie biorę go. Cykam się trochę. No dobrze. Nie biorę, nie. No i mnie pokonała. No nie no, czemu? Czekaj, dziesięć, odzyskaj. Szybko. Kupujemy, kupujemy nowe życie. Będę aniołem. Kupujemy? Dobrze, kupiłem sobie. Jej, widzieliście. Ja jestem bogaty na Robloxie. I, i kupiłem sobie. Szybko. Biegniemy. Nie, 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 proszę nie. No czemu? No czemu? Czemu mnie gonią? Jak mamy te oko, to znaczy, że mnie gonią, no. Czemu, no? Szybko. No cały czas mnie gonią. Szybko! Na nich się rzucą. O, i na nich się rzuci. Dobrze im tak. O, widzicie ten zły niedźwiedź? Jego goni, a mnie nie. Może na nich rzucił teraz. Szybko! Wejdźmy na szczyt góry. Tu będzie najbezpieczniej. Jak oni tu wejdą, to my zeskakujemy. To jest najlepsze, bo oni też nie będą mogli wejść. Nie, o nie. Spadłem! Spadłem! O nie! Szybko muszę, mogę się ukryć przed nimi. Nie wiem, czy mnie tu znajdą. A tych lodach śliskich. A to jest śliskie. Ja jeszcze przypominam, jakbyście chcieli ze mną zagrać, to możecie mi dodać na znajomych. Ja wszystkich mogę przyjąć. Szybko wyjście! Mamy tak! Exit! Wyjście! Dobra, wskakujemy. Kto chce wskoczyć, a kto chce zostać? Trzy, dwa, jeden. Uwaga, wskakujemy do exitu. Uciekłem. Dobrze. To teraz będziemy ich śledzić, czy może wracamy do lobby? Głosujcie w komentarzach. Co wolicie? Wracamy do lobby, czy, czy ich, czy ich podglądamy?
To ja bym powiedział, albo podglądamy ich. Dobrze, przed chwilą. O, widzimy jego. O nie, on, on też został walnięty. Co? Oni też zostali, nowy też przyszedł. Ile tu jest ich pokonanych? Nawet anioł został pokonany. Widzicie, oni nawet takiej mocy nawet anioła mogą pokonać. I no i padli. Widzicie, wyjść. Ja jestem w lobby, uff. Na szczęście jestem w lobby. O. O, ona jest najlepsza w, gry, w grach. Ja mam level dziewiąty, a wiecie, jaki ona ma level? trzydziesty siódmy. Ona trzydziesty czwarty. Oni już bardzo dużo w to grali. A ja miałem już level dwudziesty. Ale chyba na moim innym skinie miałem. Tu są ich obrazy, pamiątki. Możemy sobie tu coś kupić, ale po co tam? Takie rzeczy. Albo dobrze, mam dużo pieniążków, to mogę sobie tam coś kupić. Czekaj. Albo poziom dziesiąty. Wow, wkrótce poziom dziesiąty, w porządku, jej! Dostałem poziom dziesiąty. Dobrze, co wybieramy? Ja albo park. Dobrze, wybieramy park. Wy też możecie wybrać, co byście chcieli. Uwaga, to wskakujemy, to już jest koniec odcinka niestety. To szybko! Dobra. Dobra, to jest koniec już odcinka. Trzy, dwa, jeden, uwaga! Nie, tylko nie on. To papa. Zaraz będzie następny odcinek. Uważajcie. Też. Polecam grać w tą grę, to jest bardzo fajna, ale też i straszna. Ale polecam grać. To papa. Pa. Do zobaczenia.